Siemanko, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Ograj Buka. Mam na imię Łukasz. Witam Was tym radośniej, że w końcu doczekaliśmy się powrotu najlepszych rozgrywek klubowych na świecie, czyli Ligi Mistrzów. I w tym odcinku będą typy na piątkowe spotkania. Zaczynamy! I zaczynamy od wielkiego hitu na Etihad Stadium. Manchester City podejmuje Real Madryt. Manchester City ten sezon może uratować tylko w jeden sposób, zdobywając Ligę Mistrzów. Wie o tym Guardiola i wiedzą o tym piłkarze. Real Madryt natomiast już jeden cel osiągnął, to mistrzostwo kraju, detronizacja Barcelony, ale ostrzą sobie zęby na kolejny triumf w Lidze Mistrzów, to oczywiste. Guardiola i Zidane wiedzą, jak smakuje zdobycie Pucharu Europy. Zidane oczywiście zna ten smak lepiej i jest moim zdaniem w tym większym specjalistą. Dlatego ten pierwszy wynik z pierwszego spotkania, wygrana 2-1 Manchesteru City, myślę, że nie ma tutaj za bardzo znaczenia. Myślę, że Real Madryt jest w stanie odrobić tę stratę z nawiązką nawet i dlatego typuję, że to Real Madryt mimo wszystko wyjdzie zwycięsko z tej rywalizacji i wyrzuci Manchester City za burtę Ligi Mistrzów. W drugim spotkaniu Juventus Turyn mierzy się z Olympique'em Lyon i tutaj też to pierwsze spotkanie zakończyło się minimalną wygraną Lyonu 1-0 i wydaje się, że Juventus powinien na spokojnie odrobić tę stratę i po prostu przejść Lyon, ale końcówka sezonu Serie A pokazuje, że w Juventusie nie wszystko działa tak, jak powinno. Sarri gdzieś się pogubił i nie może znaleźć sposobu na tę drużynę. Nie ma pomysłu na to, jak Juventus pod jego wodzą powinien grać. Natomiast w ostatnich trzech spotkaniach między tymi drużynami padały remisy lub minimalne właśnie wygrane po 1-0, więc tutaj też nie ma takiej pewności, że Juventus jest takim wielkim faworytem tego spotkania. Myślę, że ten mecz będzie takim przysłowiowym gwoździem do trumny Sarriego. Myślę, że Juventus odpadnie z Olympique'em Lyon, a mecz zakończy się remisem lub wygraną Francuzów. I w związku z tym meczem mam dla Was konkurs do wygrania 100 zł bonusu do bukmachera Betclic. Wystarczy, że wytypujecie dokładny wynik tego spotkania, zapiszecie go w komentarzu i dodacie do tego login do bukmachera Betclic i już gotowe i tylko trzeba liczyć na to, że ma się szczęście i że się trafi. A jeżeli nie macie jeszcze konta u bukmachera Betclic, to to jest świetna okazja na to, żeby je założyć i ja Wam w tym pomogę bardzo chętnie. W przypiętym komentarzu do tego filmiku znajdziecie Link rejestracyjny wraz z kodem promocyjnym. Widzicie go teraz również na ekranie. Razem z tym kodem promocyjnym macie jeszcze pierwszy zakład bez ryzyka do 50 zł. Zapraszam Was do wzięcia udziału w konkursie i życzę powodzenia. Tak się prezentuje mój kupon. Możecie go zobaczyć teraz na ekranie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Czekam na Wasze odpowiedzi konkursowe i widzimy się już jutro z typami na kolejne spotkania Ligi Mistrzów. Do zobaczenia. Cześć!